Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a to filmik, który zapowiada właściwie specjal na 500 tysięcy subów na YouTubie. Słuchajcie, będzie 24-godzinny stream już jutro, czyli w sobotę 20 czerwca od godziny 10 rano do godziny 10 w niedzielę, oczywiście, bo to 24 godziny. No i na początek chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować, wszystkim tym, którzy subskrybują mój kanał, wszystkim tym, którzy zasubowali 2 lat temu, 5 lat temu, rok temu, wczoraj. Wszystko jedno, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Jeszcze na początku roku, 1 stycznia miałem 85 tysięcy subskrypcji. Teraz po niecałym pół roku tych subskrypcji jest ponad 500 tysięcy. Po prostu mózg rozwalony kompletnie. W życiu bym się nie spodziewał, że tak się stanie, słuchajcie, jestem cały czas w szoku, no aż jak teraz powiedziałem o tym, też mi ciarki przeszły po plecach, naprawdę, wierzcie mi, że to jest dla mnie gigantyczny sukces, który no po prostu napełnia mnie taką energią i takim optymizmem, że można takich rzeczy dokonać, że to jest coś nieprawdopodobnego i to jest niesamowite, słuchajcie, że tak to się udało wszystko ułożyć i że wy tak chcieliście mnie wspierać w tym wszystkim, także wam serdecznie za to dziękuję i dlatego właśnie urządzam ten 24-godzinny stream. Czekaliście też na takiego streama specjalnego. No i teraz już pewnie część z was wie, co dokładnie cyferki oznaczają, część z was może jeszcze nie wie, więc już tłumaczę, słuchajcie. Z okazji tego, że jest te 500 tysięcy subów na YouTubie, postanowiłem, że zrobię 24-godzinny stream taki jak na 100 tysięcy subów na YouTubie, czyli z giveawayami co godzinę dla wszystkich widzów, którzy tam oczywiście będą, czyli będziemy robić sobie co godzinę losowanie, mniej więcej oczywiście, no bo wiadomo, że czasami się gierka przeciągnie albo będzie jakaś akcja czy coś, ale generalnie mniej więcej co godzinę będą giveawaya. Będzie wybierana jedna osoba, która sobie wybierze cyferkę, numerek, liczbę od 1 do 24, tak? Pod każdą z tych liczb będzie się kryła jakaś nagroda. Nie będą to tylko skiny, tak jak to było ostatnio, będą dodatkowe rzeczy, które będą, mam nadzieję, bardzo dla was fajne, słuchajcie. No i tak do wyczerpania numerków oczywiście. I pod koniec też streama tego 24-godzinnego zrobimy sobie też turbo giveawaya dla wszystkich subskrybentów z Twitcha, czyli dla wszystkich tych, którzy kupują tą płatną subskrypcję na Twitchu. I tu będą trzy kosy, tak jak widzicie, to są te trzy kosy, czyli Bayonet M9 Case Hardened, będzie nóż motylkowy Night i Bayonet Knife. Także to są te trzy kosy. Pierwszy raz będę rozdawał podczas jednego giveawaya trzy kosy dla moich subskrybentów z Twitcha, żeby też im podziękować za wsparcie, także będzie giveawayów sporo i co się kryje pod numerkami? Słuchajcie, to nie będą skiny za 1 euro, to będą skiny naprawdę fajne, zresztą zaraz wam wszystko pokażę w CS-ie, jak to dokładnie wygląda. Przeniesiemy się w takim razie do CS-a, a może jeszcze sekundkę, słuchajcie, pokażę wam, jakie będą sprzęty na przykład. To będzie coś fajnego na pewno. Na przykład, słuchajcie, na przykład będzie myszka SteelSeries Rival.
Myszka do gry, do CS-a, GeT_RiGhT na przykład na takie gra, więc myszka do CS-a Rival, albo jeżeli ktoś nie jest fanem GeT_RiGhTa, a jest fanem na przykład Olofmeistera albo kogoś z drużyny Fnatic, to zobaczcie, co mam jeszcze specjalnego. Też myszka Rival, oczywiście jest odbicie lustrzane, więc nie widać dokładnie, ale są tutaj podpisy zawodników Fnatic. Tutaj widzicie wszędzie, o, proszę bardzo, są podpisy, więc to jest myszka, specjalna edycja, myszka Fnatic, specjalny model, także dwie myszki SteelSeries Rival, jedna, no myślę, fajniejsza od drugiej, bo z podpisami jednak drużyny Fnatic, także zawsze jest to coś fajnego. Na pewno będzie, słuchajcie, zestaw Roccata, czyli słuchawki i podkładkę, to jest ten zestaw, na który będzie też promocja podczas całego streamu tego 24-godzinnego ze zniżką sporo na hasło Izak, ale to będę wam mówił wszystko na streamie, jakby coś podpytajcie, więc to będą na przykład takie sprzęty. Będą też klawiatury mechaniczne, będzie jedna od Cooler Mastera, mechaniczna taka dla graczy, specjalna edycja turniejowa, bo jest okrojona, żeby nie zajmowała tak dużo miejsca, bo na turniejach jest też problem z miejscem, więc one akurat są takie, wiecie, zbite nieco, te klawiatury. Dlaczego mówię klawiatury? Bo będzie jeszcze jedna klawiatura na pewno, to będzie klawiatura Razera Black Widow, też klawiatura właśnie mechaniczna, też turniejowa wersja, bo bez numpada, czyli tutaj macie strzałki, tu już numpada nie ma, żeby sobie troszeczkę oszczędzić miejsca, więc będą na pewno takie sprzęty, coś jeszcze, jeżeli chodzi o sprzęty, może wymyślę, ale to nie będę wam dokładnie wszystkiego zdradzał, będą niespodzianki, ale już same, słuchajcie, myszki, 200 zł, klawiatury po 300 właściwie, podkładka słuchawki, no też stówka, więc to już się zbiera, słuchajcie, coś ciekawego. Skiny kolejne, oprócz tego oczywiście, że będą kosy dla subów, to będą też kosy dla widzów i będą kosy dwie, także pozbywam się właściwie <laughs> większości moich skinów, ale długo już trzymałem w ekwipunku, no więc właśnie, już wam wszystko pokazuję, słuchajcie. Więc tak, na pewno będę wam rozdawał Cyrexa, Factory New, na pewno będę wam rozdawał Hyper Bestie, nie wiem czy jedną, czy dwie jeszcze zobaczę. Będzie pewnie jakiś Neon Rider, będą kosy. Dla widzów, słuchajcie, będzie Gut Knife Doppler, to jest ta kosa. Ona kiedyś była w konkursie na YouTubie, ale niestety nie zgłosił się do mnie przez ponad miesiąc już zwycięzca, więc stwierdziłem, że je dodatkowo w takim razie, bo chciałem rozdać jedną kosę, ale skoro ta przychodzi, to niech będą dwie w takim razie na Twitchu do rozdania widzom, więc pod jednym z tych numerków będzie się krył Gut Knife Doppler, pod jednym z tych numerków będzie się krył StatTrak Gut Knife Forest DDPAT, czyli kosa jeszcze ze StatTrakiem. Całkiem spoko, myślę. No i tych skinów, słuchajcie, będzie oczywiście jeszcze więcej, na pewno będzie jakiś AWP Wormgod ze StatTrakiem, na pewno będzie coś z tej nowej operacji. Słuchajcie, pokombinuję, żeby nawet może połączyć skiny. Będzie na pewno ten FAMAS Souvenir Sticks. FAMAS, który jest z ESL One z meczu Virtus Pro kontra iBuyPower. Tutaj macie, widzicie naklejki. Też FAMAS warty około 50 euro. Tutaj te M4, tak, A1 też. To wszystko też jest około 40 euro, prawda? Tak mi się wydaje. Więc no, tych nagród naprawdę będzie dużo. I tak, no to jest kosa dla subów. To był mój prezent na urodziny, ale stwierdziłem, że Pozbędę się tego prezentu, Gaben już mnie nie lubi, więc no. I zresztą ten Butterfly Knife jest bardzo fajny, zresztą sam z niego teraz korzystam, więc to będzie kosa dla subów, to będzie kosa dla subów i to będzie kosa dla subów w tym giveawayu. To będzie kosa dla widzów i to będzie kosa dla widzów, no wszystkich oczywiście. Znaczy każdy będzie miał szansę, żeby taką kosę sobie wyrwać, będą sprzęty. No w każdym razie 24 giveawaye dla wszystkich. Będzie jeden giveaway dla subów na koniec, dla subów z Twitcha, no ale jeden giveaway solidny, będę losował 3 osoby, czyli 3 osoby dostaną kosę ode mnie, chodzi o subskrybentów. Także wszystko chyba opowiedziałem, 6 minut 50 sekund już trwa filmik, wow, chciałem się zamknąć w 2 minutach, ale jak ja zaczynam gadać, to ja się nie mogę zamknąć. Ale jestem podekscytowany całym tym live'em, bo jeszcze nigdy nie rozdawałem tylu nagród w ciągu jednego streama, a tych nagród będzie naprawdę dużo. Nawet nie chcę liczyć, ile łącznie mi to wszystko wyniesie, jakby coś to nie mówcie Paulince. Okej, bo to robię dla was. Wiecie, to będzie nasza umowa, słuchajcie, ja wam rozdaję skiny, sprzęty, ale to zostaje między nami, okej? Taki układ. Taki układ, słuchajcie. Więc co będzie na streamie? Na pewno na streamie, słuchajcie, będzie dużo CS-a. Dużo CS-a, bo ostatnio w tego CS-a napierdzielam równo, gramy z ekipą, więc na pewno będzie trochę gier z ekipą. Będą na pewno gierki z widzami i z subami, to możecie być pewni. Myślę, że od rana zaczniemy właśnie od gierek z widzami i z subami. Tak na przemian prawdopodobnie zrobimy. Później prawdopodobnie będą jakieś gierki z ekipą, na pewno gdzieś tam w międzyczasie zrobimy sobie Overwatcha, na pewno sobie zrobimy jakiś opening, no bo pewnie nie wytrzymam i wy też będziecie mnie namawiać, więc mam nadzieję, że będziecie wchodzić, słuchajcie, wszyscy chyba adres mojego Twitcha znają, twitch.tv/izakooo przez 3 o na końcu, oczywiście macie linka w opisie, jeżeli ktoś nie może trafić, to na pewno znajdziecie, więc pamiętajcie, jutro, w sobotę, 20 czerwca od godziny 10 rano, 24 godziny non-stop, taki jest plan, 24 giveaway dla wszystkich, jeden gigantyczny też giveaway na koniec dla subskrybentów, także mam nadzieję, że wpadniecie, mam nadzieję, że spotkacie się ze mną, żeby uczcić te 500 tysięcy subskrypcji, bo to uważam jest gigantyczny sukces nie tylko mój, ale też wasz, dlatego że to wy wszyscy mi pomagaliście w tym, więc uważam, że każdy z was dołożył pewną cegiełkę do tego, co się stało, także no robię taki stream, żeby wam podziękować i mam nadzieję, że się spotkamy na Twitchu po prostu, żeby sobie pogawędzić, pogadać, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o to wszystko, co chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że już wszystko jest jasne. Na razie cyferki zakryte, liczby zakryte. Wy będziecie jutro to odkrywać, także trzymajcie się. Do zobaczenia na 24-godzinnym live'ie. Mam nadzieję, że wpadniecie. Jeżeli ktoś wpadnie, to zostawcie łapkę w górę. O, kto wpada, łapka w górę. Do zobaczenia. Trzymajcie się.